Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj gramy z cheaterem w nazwie Niku Piotr 2007.
<laughs> Chciałbyś, witam.
Zapraszam do oglądania, subskrypcji kanału.
Witam, witam.
Niech Piotrek coś od siebie doda.
Witam, witam.
Super, dziękujemy. Jestem niebieski.
To jest gdybyś chciał grać w solo, no. No idziesz czy nie?
O!
Kurde.
Jakby takie, no, <laughs> jesteś śmieszny. Jesteś śmieszny.
No.
Nie boję się ciebie.
<laughs> O ty. O, <laughs> co to było?
<laughs> Nie wiem. <laughs> Nie boję się ciebie.
No, witam.
Ej, o Boże! Ty, jaki to jest suchen! Ja nie mogę.
<laughs> Musisz się podszkolić trochę.
No! W sumie racja, gram na tym pierwszy raz. Ej, co? Ty! Ja w ogóle nie myślałem, że ty tak umiesz.
<laughs> To nie Bedwarsy.
No ja wiem, no ale... Ej, co? Przecież go uderzyłem celnie! <laughs> Piotr 2007 niszczy pana Gluta na Bridge Wars.
Tak, wypinaj tyłka.
Teraz mi to nie pomoże. <laughs> Haha! No i... No co ja zrobiłem? Jestem mądry. I mam jedno zabójstwo jakimś cudem.
Cześć. <laughs> Muszę mieć oczy dookoła głowy.
<laughs> Jejku!
<laughs>
Jezu! Ty! Nie! Dobra, już nawet nie będę próbował.
Zucker Zikel, cześć.
<laughs> No tylko spróbuj. Pa, pomogę ci.
Teraz mi pomogłeś. Teraz mi tak szczerze pomogłeś, Glut.
No, a co, jaki był tego cel? Ja już w siebie nie wierzę.
<laughs> Już siebie.
Pamiętajcie widzowie, nie bierzcie ze mnie przykładu.
To uwierz.
Musicie w siebie wierzyć zawsze.
Dobra. Żebyś się jeszcze mną nacieszył, to chodź tu do mnie. No chodź, chodź. Tak chcesz się bawić?
No, nieczysto.
O ty! Pumpernikiel, pumpernikiel, pumper, pumpernikiel, pumpernikiel, pumpernikiel.
Jakimś cudem on jest za dobry po prostu.
O! Tutaj też się próbujesz na koksa się szkolić, ale no. <laughs> Ja tu od... Pumpernikiel, pumpernikiel, pumpernikiel. Ach, ty tak. A, dobrze, zdążyłeś. <laughs> Masz szczęście.
A co to było? O!
Nie. Tym razem ci się nie uda. A nie, jednak ci się udało. Dobra. Jak chcesz.
Nie chcę tego właśnie, Piotrek. Ja tego nie chcę, ja nie chcę walki. Kurczę! <laughs> Nie no, super było. Jestem czerwony tym razem. Wow.
Teraz możemy 2 na 2 zrobić.
No, możemy.
Możemy, ale nie musimy. Nie no, możemy, możemy. Dobra, widzę, że ty mnie uwielbiasz, więc ja sobie pozwól, że ja to sobie dom wybuduję. Co ty na to?
Fajnie.
Tutaj, no tutaj sobie okno zrobię, no. I teraz sobie gdzieś...
Kurczę.
No bo wiesz, bardzo fajne tereny masz na ten dom.
Fajny teren. Super.
A. Nie. Muszę mieć jednak małe okno. Nie pomogłeś mi w tym... <laughs> Co ja odwalam z tobą, to ja nie wiem.
Bawisz się, to proste. <laughs> Używam tego słowa dosyć często.
A.
I stosuję.
Kurde. <laughs> Fru nie fru. O, jednak!
Jak to się stało? Przecież ty miałeś o wiele lepszą sytuację. Powinieneś być szybszy.
Nie, bo chciałem ci zrobić zbyt wielką nadzieję na to i wskoczyć w ostatniej sekundzie.
<laughs>
Kurde. My robimy. <laughs> Jak cię odstrzeliło. Hej, to było dobre.
Ej, nie, nie, co ja zrobiłem?
A?
To był naczelne słowo, którego używa Piotrek.
Dobra, pozwól sobie, że ja tu sobie dom wybuduję.
Dobre, dobre.
Co ty na to? <laughs> Ale strzelnie strzelasz?
No, tak.
Pozwól mi tu, Glut, dom wybudować.
Jasne. What?
Cześć, Glut. Chcesz wejść do środka?
Cześć. Mogę. Chętnie przyjmę zaproszenie.
No... Jeszcze mój dom jest taki mały, ale wiesz. O ty.
Ja chciałem być miły. A!
Ty też do mnie strzelasz. Nie, idziesz pan.
A, ty też! Do piekła.
<laughs> Ty też idziesz. Co się włamujesz do mojego domu?
O, <laughs> wiesz, że słyszę, ale on nawet nie jest skończony. Co to było? Ja nie chcę. Ha, ha, ha.
<laughs> Zgubię, co ja...
A!
To było dobre.
To było dobre, to było dobre.
Nie masz. Nie ma dostępu. <laughs>
Nie, no to on jest jakimś mistrzem. Dobra, wiesz co, sąsiedzie, też sobie dom wybuduję, fajnie będzie.
Nie. To jest mój teren. Sąsiedzi się z ciebie śmieją, bo masz głowę jak jabłko.
<laughs> Co się stało?
Nie wiem, choć się domyślam. Bardzo fajny dom se buduję, nie powiem szczerze, no. Nie ma!
A, nie, w takiej kluczowej fazie. Nie!
<laughs> Oj, pan sąsiad coś kombinuje.
<laughs>
Nie pozwolę na to.
A, nie, nie.
No gluty, Glutosław.
To ja będę sołtysem tej wsi.
Kiedy ty się nauczysz, że z sojusznikami tracza się nie pogrywa?
<laughs>
No, <laughs> chciał.
Co jest? Nie wierzę w to, no po prostu nie wierzę.
A ja wierzę.
Warto wierzyć.
Glut, zepsułeś mi...
Ty mi zepsułeś nadzieję.
<laughs> Zepsułeś mi nadzieję.
Na to, że mogę być w czymś dobry.
W sumie to ja ci za bardzo ułatwiłem trochę.
Aha, okej.
O ty. O nie, sąsiad mi się włamuje do domu.
Okay.
Witam.
Sąsiedzie, proszę, zapłacę.
Sąsiedzie. No ty się włamujesz do mojego domu. To z czego ty chcesz?
<laughs> Zapłacę jeszcze.
Zapłacę. No jak na razie to mnie bijesz, więc...
<laughs> Jest, zapłacę.
Nie, nie zapłacisz. Wiem, że ty masz długi.
Ja z czego drugi? Ja mam żonę, dzieci, chcę żyć, proste.
O ty! Jak na razie ta gra jest chyba tylko dla beki, tak szczerze.
To ja jestem królem klatki schodowej.
Królem klatki schodowej. Pan Glut królem klatki schodowej.
Aaaa!
Nie ma, nie wejdziesz już. Już mi tutaj nie wejdziesz.
<laughs> Moje rządy jako król klatki schodowej się skończyły. <laughs>
<laughs> Już nie będziesz królował klatką.
Wybrzeże klatki schodowej.
Nie będziesz królował już klatką schodową.
Aaaa!
Nie. Nie. O ty! Nie. Jeszcze raz mi zajmiesz mój dom, a już idę cię pokonać.
Za późno.
O ty. Nie ma. Niezła hala, powiem szczerze.
Jejku, za późno!
Było mi nie zajmować domu. Naucz się strzelać. O ty.
A nie, kurde, nie udało się.
Ech, to było tak spontaniczne. A!
Nie zajmuj mi mieszkania.
Jasne. To nie będzie takie proste.
No teraz to ty nie zajmiesz po moich akcjach.
Kurczę, to jest...
Próbujesz mojej sztuki, jak widzę, co?
Tak próbuję, <laughs> żebyś wiedział.
Ale nie uda ci się.
Też tak myślę.
<laughs> Też tak.
Tobie tak samo.
O nie.
<laughs>
O, jak dobrze, że się uratowałem.
Jak dobrze.
O, <laughs> kurde. Jakie to jest memiczne. Jaka ta gra jest memiczna, powiem ci szczerze. Chodź tu, Glut.
Nie, jak ty to zobaczyłeś? Nie miałeś prawa!
Cześć.
No cześć!
Cześć. I potem... Ale... Pam, param, pam, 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 pam.
Nie potrafię tego, no nie potrafię.
Kurde, ty spadłeś za to.
Zrobiłem to raz na Tab MC, gdy grałem sobie w PvP z panem Limonkiem, to się udało, no ale...
Nie, dobrze. Pomożesz mi się dostać, <laughs> pomogłeś mi się dostać do portalu.
Jeszcze jeden punkt i wygrasz, bądź z siebie dumny.
Ja jestem dumny i to jeszcze jak. <laughs> Co ty odwalasz, Glucie?
Bawię się.
Gdzie ty jesteś? Cześć.
To będzie teraz duo, proszę.
Dobra.
Jesteśmy razem.
Tak. Tu pajaki, tu są jeszcze większe koksy. Widzisz, już nas pokonał.
O nie! Widzisz, Glut, jacy mocni? Chcielibyśmy tak w sumie.
Zaszczyt grać z takimi dobrymi.
Wszyscy by tak chcieli być. Dobra, nie! <laughs> Mówiłem ci.
No. Mówiłeś.
Tacy mocni są, no. No nie, pajak pilnują, kurde, cwaniaki.
Co jest? I oni nie spadają w ogóle. Tutaj trzeba kamikadze jakieś normalnie robić.
Nie, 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 nie. Widzisz, jakie to są koksy, Glut?
Za. Zupełnie do nich nie pasujesz.
No, masz rację, nie pasuje do nich.
<laughs>
No w sumie ty tym bardziej. No, spadło. Nie! Bigo, bigo. No nie, 0-4, coś my musimy wykombinować.
4-0.
No nie, akurat wtedy, gdzie ja... Dobra, dobra, Glut.
Jakimś cudem też spadł.
O nie, o, no kurde, co jest? My jesteśmy za słabi, Glut, niestety, na to.
Nie my, tylko ja. Ty sobie jakoś tam Dobra, jednak nie.
Nie, dobra, jednak.
Zabij go.
O nie, oni tu robią hegemonię rosyjską. Nie, już przegraliśmy.
Wiem. Dobra. Jesteśmy cali w strzałach, ale dziękuję wam za oglądanie filmu. Był ze mną, okazuje się nie cheater, ale Piotr 2007 po prostu. Dziękujemy za oglądanie filmu. Prosimy o subskrypcję, łapkę w górę. Pamiętajcie, by się często uśmiechać. No i do widzenia.
Pa, pa.